Siemanko, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku tutaj będzie orka tego pola obok. Tutaj po pszenicy. No to nie było nic talerzowane, tylko opryskano od chwastów. Tam już Radziu jedzie ciągnikiem z pługiem. To jest pszenica posiana. Bardzo ładnie powschodziła. Elegancko. Zasiana starym poznaniakiem. Żadnych mijaków o dziwo nie narobiłem. A tu będzie się działo. Tylko słupów, kurde. Trzy. Nie no ten, no trzy słupy. Tak będzie klasa. No tutaj już rozkłada się tego. Kurde, bagno. Ma co robić. Ale się klei. Jest trochę wilgoci. No dużo. Dojebało deszczu. Kurde, ale ciężka orka. Ale idzie elegancko. Poszedł. Tutaj będzie fasola zasiana na wiosnę. Taka glinka się powyciągała. Nie wiem, czy to tak głęboko było orane kiedyś, kurde. Ale elegancko jest. Ja idę tutaj jeszcze orzechy pozbierać. To wielkie drzewo to orzech. I muszę tu pozbierać, bo w tym miejscu też będzie orane. A szkoda to przeorać, bo ich jest tutaj, widzę, trochę naspadało. Radziu tam walczy, ale idzie. Kurde, fajnie. Do John Deere'a za rok myślę kupić jakiś pług, ale pewnie jakąś dwójkę obrotową tylko. Pewnie więcej nie da rady pociągnąć. Trójkę może, kurde, jak jakieś małe skipki by były, to wtedy tak, a Tak to szału na pewno nie będzie, żeby lepiej może, żeby tak z 7 na godzinę chociaż jeździć, to dwójkę obrotową, taką jak wcześniej miałem, tam nie wiem, czy ktoś widział, tam jakiś filmik jest chyba, jak do 60 miałem zaczepioną dwójkę obrotową, to kurde żałuję, że ją sprzedałem, bo w sumie teraz John Deere by fajnie sobie z nią radził. 60 przy niej stękała. Tak o, tutaj truskawki ostatnio posadzone. Coś tam rośnie. Tu jeszcze muszę dosadzić, bo kurde folii mi zbrakło i truskawek mi zbrakło, bo jednak dużo bardzo miejsca zostawiłem na to. Jakoś tak chciałem. Ale się zrobi na czasie. Kurde, ten pług robi robotę. Nie ma praktycznie. Radio zapiernicza. Tam było też 3 słupy do wminięcia. Teraz już będzie luksus. Żeby taka ziemia wszędzie była. Luksus był. Tu takie białe się wyruje, kurde, tam dalej. Tylko w tym miejscu jest taka glinka fajna. Tylko troszkę, gdzieś tam głęboko.